Witam serdecznie, z tej strony Grzegorz. Dzisiaj trochę inaczej, bo już nie po fakcie, ale w trakcie, że tak powiem, tego, co się tutaj dzieje. Postanowiłem nagrać, żeby też porozmawiać z Wami i też ze sobą na temat tego, co tu się dzieje i czego ja się spodziewam. No, <clears throat> ogólnie rzecz biorąc, od paru dni, od paru ładnych dni byliśmy w takim ładnym trendzie, powiedzmy wzrostowym i <clears throat> myślę, że teraz, stawiam na to swoje pieniądze, że teraz będziemy mieli zjazd. Jak duży, to tego nie wiem. Natomiast ja gram pod spadek. I zapytacie dlaczego? No, <clears throat> przez ostatnie parę dni trend był wzrostowy przez te ostatnie trzy świeczki, dlatego też i wczoraj był grany long. Natomiast wczorajsza zamknięta świeczka mówi mi, że chyba wraca do gry niedźwiedź, przynajmniej dzisiaj. Ja wiem, że wczoraj ETF-y kupowały, no ale przez te ostatnie dni <laughs> sprzedawały, a znaczy to był weekend, wiadomo, ale no 31 to był piątek, tu ETF-y sprzedawały. Pierwszy to była sobota, drugi niedziela, wczoraj kupowały. Coś mi nie pasuje. 31 sobota, 30 sprzedawały, 31 sobota, niedziela pierwszy, drugiego też sprzedawały i wczoraj kupowały. Jakby trochę na odwrót wszystko to jest, nie? Z tymi ETF-ami. No ale cóż, wczoraj kupowały i świeczka zamknęła się w taki oto sposób. No, zobaczymy, co dzisiaj się będzie działo. Ja uważam, że tu mamy zasięg spokojnie do tej średniej na dniówce, czyli tam te 104 tysiące, może trochę niżej, że czy dzisiaj możemy dojechać do tych poziomów. Ja myślę, że to jest w grze. No tak samo teraz patrzę na 4-godzinówkę, no ta świeczka się zamknęła w taki sposób i dla mnie to jest no jasny sygnał. Ze dwa testy były poważne, żeby to przebić, tą średnią na 4-godzinowej i nie daje rady, nie? Tego zrobić. Na godzinówce jakby te <clears throat> mam wrażenie, że wolumeny przy tych wzrostach po prostu słabną i są oczekiwane spadki.
Od tych ostatnich parunastu godzin. Przybiliśmy od góry, było fake, jakby fake cross, i zostało to ściągnięte. Ja się dałem nabrać rano na to wszystko, ponieważ wchodząc dzisiaj rano na rynek, patrząc na ten wykres, trochę się pospieszyłem i widząc coś takiego, czyli te knoty z góry ściągane bez przerwy, jeden za drugim, jeden za drugim, uznałem, że tutaj na tej świeczce wejdę w shorta, bo wydaje się, że to jest już ten moment. Jest już przecięcie z góry do dołu i że to może być dobry short w tym miejscu się pakując. Cena wyjechała do góry, wybiła mi stop lossa oczywiście na stracie, która wyniosła 7,20. I co ja zrobiłem? Uznałem, że skoro wybiliśmy tą świeczkę z dołu do góry, to znów wchodzimy w trend wzrostowy, nie? Na godzinówce. Skoro MACD zawraca, skoro 4-godzinówka wygląda już trochę lepiej, bo ona była, no, jak możecie zauważyć, tutaj, jakby się w taki sposób zamknęła, odwołujemy te spadki, o których wcześniej myślałem, tak? Dniówka, taka świeczka, jeżeli zostałaby wciągnięta przez taką większą zieloną, spadki odwołane, jakby to było w grze. I uznałem, nie chcę się spóźnić, więc wsiadłem w ten pociąg, mimo że 4-godzinna nie była zamknięta, dzienna tym bardziej, bo dopiero dzień zaczęliśmy, można powiedzieć. Natomiast godzinna zamknęła się w ten sposób. I na tej zamkniętej postanowiłem wejść w long. I znowu mnie wywiozło w drugą stronę. Także trochę mną pobujało w lewo i w prawo, straciłem 7, później prawie 10, łącznie z 16 dolarów na minusie. Ale nie poddaję się. I to nie jest revenge trading, tylko to jest moim zdaniem chłodne spojrzenie na to, bo te straty mnie nie bolą. Musiało potrwać to, zanim doszedłem do tego, co się faktycznie dzieje. Moim zdaniem, jestem już tego prawie pewny na 100%, że po tym zamknięciu 4-godzinnym ja nie widzę tutaj możliwości, aby ta cena nagle zawróciła w krótkim terminie.
I uważam, że zasięg tutaj jest jak najbardziej do ugrania. Co będzie później, nie wiem. Ja chciałbym realizować zysk około 1%, czyli właśnie gdzieś tu. Zobaczę, jak się cena będzie zachowywać, zobaczę, jak te godzinówki będą się zamykać. No i cóż, no dzisiaj jestem niedźwiedziem, dopóki nic się nie zmieni. Byłem na początku niedźwiedziem, później zamieniłem się na krótko w byka. Teraz znów jestem niedźwiedziem. I jaka z tego lekcja? No właśnie nie wiem, czy coś powinienem z tego wyciągać. No, może więcej cierpliwości. Natomiast straty są nie do uniknięcia w tym świecie. Ważne jest tylko, żeby nie poddawać się emocjom i chłodno patrzeć na to, co się dzieje i nie brać tych porażek do serca, bo żadna strategia nie ma stuprocentowej skuteczności. Ja swojej strategii nie zmieniam, tylko dostosowuję ją do warunków, ponieważ strategia ta opiera się na przecięciach średnich kroczących, na przecięciach MACD, w ostatnim stopniu na RSI, czyli na tym, czy coś jest przegrzane, czy nie. Ale też w dużej mierze opieram się na analizie technicznej świeczek, tak, na sygnałach, które wysyłają po prostu, które jakby no, na tych informacjach, które są dostarczane przez ludzi, którzy tutaj handlują. Ta informacja jest moim zdaniem równoważna z tym, jest jakby odbiciem lustrzanym sentymentu, trendu, tego, jakie są newsy na świecie i tak dalej. I tego na przykład ja newsów nie śledzę, bo myślę, uważam, że to jest szum. Szum i odwraca uwagę od tego, co się naprawdę dzieje. Warto moim zdaniem skupić się na jednej rzeczy, na jednej płaszczyźnie, tak? Ja głównie patrzę na godzinówki. Dzisiaj wyjątkowo zwracam dużą uwagę na czterogodzinówkę. Na 4 godzinówki. Na 4 godzinówki. No, sygnały na 4 godzinach, 4-godzinowych świeczkach też bywają bardzo, bardzo skuteczne. Są po prostu mocne, nie? Jeżeli występują takie.
To moim zdaniem jest bardzo mocny sygnał. I no ja się nie spodziewam, że tutaj <laughs> ja w godzinę zarobię ten. Może to trochę potrwać, może ten rynek jeszcze wracać się, cofać, wracać się, cofać. Być może się w pewnym momencie wypłaszczy i zacznie zawracać, dlatego też nie jestem w stanie wykluczyć. Natomiast uważam, że ten 1% jest do ugrania. Mam problem ze stop lossem, ponieważ nie wiem, jak do niego podejść i gdzie go ustawić. Nie chcę stracić za dużo, ale też nie chcę zmarnować tej nadarzającej się, myślę, okazji. Także to jeszcze przemyślę. Tu mam jeszcze otwarte ordery, gdyby cena chciała zawrócić, natomiast ta godzinówka coś się męczy i wątpię, żeby ona tu wróciła. Druga jak się otworzy, no zobaczymy. No jeżeli ona będzie tutaj wracać, nie, wróci powyżej tej, to ogólnie będzie taki sygnał no średni, nie, bo to będzie duża zielona świeczka, tak jakby miała się odwracać. I nie wiem, czy chcę, żeby te zlecenia były tu wypełnione. Raczej chciałbym dokładać, jeżeli będę widział, że ta świeczka zostaje ściągnięta i będzie się zamykać poniżej tej. To dla mnie będzie wtedy pewne. Więc jeżeli ta świeczka nie dojedzie tu i w ogóle te zlecenia chyba zaraz anuluję dołożenia do pozycji. Więc ten. Także dokończając, będę obserwował tą pozycję. I co? I na razie idzie dobrze. Stop lossik ustawiony. Bardzo, no dość ryzykownie, no bo <clears throat> stop loss na 105, 575 do straty 20 dolarów. Cena aktywacji to jest 575, cena zrealizowania 560 jest niższa, ponieważ jestem w shorcie, więc ja będę skupował pozycję, skupował, czyli muszę dać cenę niższą, bo chcę kupić po jak najniższej cenie. Jeżeli dałbym wyższą cenę kupna niż jest w arkuszu zleceń najświeższa cena zrealizowana, no to zrealizowałoby się to moje zlecenie natychmiastowo, przez co zamknąłbym na markecie. Dlatego dzięki temu moje zlecenie będzie przez chwilę w arkuszu, więc nada płynności rynku, przez to będę makerem, a nie takerem, zapłacę prawie 3 razy mniejszą prowizję za zamknięcie. To samo tyczy się pozycji do zamknięcia, czyli 104 tysiące to jest cena aktywacji mojego zlecenia, tak? I wtedy moje zlecenie wlatuje w cenie 103 970. Cena musi spaść niżej, żebym mógł je odkupić, tak? Więc będzie w arkuszu zleceń przez chwilę. Mam nadzieję, że tylko przez chwilę, a nie, że się nie doczekam nigdy jej realizacji. I do ugrania 10% 40 dolarów, więc no, jeśli to się uda, wyjdę dzisiaj na mały plus, 20 parę dolarów do przodu. Jeżeli się nie uda, kolejne 20 dolarów w plecy. Zobaczymy, jak to będzie.
Ale ogólnie jestem pozytywnie nastawiony do tego trade'u, jak na razie idzie dobrze, godzinówka spisuje się na medal, 4-godzinówka dotarła dość nisko, natomiast ta cena powróciła. No zobaczymy, nawet na godzinówce, jeżeli zakręcimy tutaj i będziemy testować znów tę linię, zobaczymy, jak to będzie. Poza tym Stany się zaraz otwierają za 20 minut, jest dużo zmienności na otwarciu, zobaczymy, co się wydarzy. No. Natomiast najbardziej kluczowy będzie po prostu zamknięcie tej godzinówki, nie? Tej najbliższej, od 15 do 16. Jak się godzinówka zamknie, czy się zamknie prowzrostowo, czy spadkowo. Te zmienności wywołane chwilowym, po prostu tym otwarciem rynku w Stanach mogą trochę mi tu namieszać. No zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że cena pojedzie do góry. Tylko nie wiem, czego się spodziewać, jak bardzo. Nie wiem, czy stop lossa nie przesunąć wyżej, no ale no nie chcę tak dużo ryzykować. No i to jest to. Ryzyk fizyk będzie trochę wyżej. <clears throat> Na razie za wcześnie, żeby ustawiać stop lossa na zielono, to bez sensu zupełnie. Czekamy na Stany. Co to się wydarzy w Ameryce. No co, to by było tyle. No, dam, myślę, aktualizację jeszcze dzisiaj z tej pozycji, jeżeli ona się domknie, zrealizuje w jedną czy w drugą stronę. No, nie będę niczego ukrywał. No, tutaj staram się ten rynek jakoś ogrywać. No i zobaczymy, co dzisiaj uda się złowić. Także pozdrawiam i do zobaczenia.